Dzień dobry. I muszę powiedzieć Państwu jedną rzecz, że jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ 2 lata próbowałam ją gdzieś zamówić i w końcu jest. I w końcu mogę ją pogłaskać. Proszę Państwa, to jest bylica. Bylica Stellera w odmianie Silver Mount. Jeszcze o drugiej bylicy będę za chwilę mówiła, ale to tę, o tej marzyłam od dawna. No ale żeby to było tak, jak powinno być, to znowu muszę zacząć od tej bylicy. Trasa 11 daje o sobie znać, ale cóż, pracujemy dalej. Proszę Państwa, bylica to też rodzina Asteraceae, czyli tak samo jak te wszystkie tutaj jeżówki, dzielżany, to wszystkie tutaj rudbekie i gajlardie, to też taka rodzina, ta sama rodzina, ale tutaj dzisiaj właściwie nie będziemy mówić o kwiatach, bo tu kwiaty nie są istotne. Tutaj istotne są liście i tutaj istotny jest kolor tych liści i to, co te rośliny po prostu w trakcie swojej wegetacji robią. Mogę też jeszcze jedną rzecz powiedzieć. No bylica, artemizja. I powiem Państwu, że jak się tak sporo czyta o tych różnych roślinach, to te bylice, no tu akurat mam dwie, które są ozdobne. Ale bylica to w ogóle towarzyszyła człowiekowi zawsze, ale to bardziej dotyczyło bylicy tej Artemisia vulgaris, czyli bylicy pospolitej, albo Artemisia absynthi, czyli piołun. Jest jeszcze bylica, którą się dodaje jako przyprawę, estragon, bylica estragon, draganek po polsku też mówią. Natomiast wszystkie bylice, które otaczały człowieka, one były niezwykle istotne, dlatego że w bylicy w ogóle ukryta była wielka moc. I właściwie jakbym zaczęła opowiadać całą historię połączoną z tymi takimi przekazami etnograficznymi, to nie utrzymałabym się tutaj, że tak powiem, w dobrych kontaktach z Eweliną, której obiecałam, że filmy będą około 20-minutowe. Więc powiem tylko jedno, że o tych cudownych mocach wszystkich bylic i o tym, jak te bylice Towarzyszyły człowiekowi przez stulecia i były dla ludzi i lekarstwem, i cudownymi mocami dezynfekcyjnymi, i powiedziałabym odstraszającymi owady i tak dalej, i tak dalej. Nie będę więcej mówić, ale chcę powiedzieć tak, zamierzam ten temat w ramach takich tych bardziej łączonych przyrodą, z zielarstwem, ziołami, wsią. Ten temat pewnie powróci na tym drugim kanale, który mamy, a który bardziej ma być związany z życiem ludzi. Niemniej jednak o bylicy można czytać, czytać i czytać, bo Artemizja to od bogini Artemis, czyli bogini nieujarzmionej przyrody, łowczyni, królowej zwierząt i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj ja opowiadam o Artemizji Stellera. Ona się nazywa srebrny kopiec i rzeczywiście tak jest. Jest to cudowna roślina, ponieważ w tej chwili jest to sadzonka, ale jak ona rośnie w gruncie, to ona tworzy kulisty taki właśnie kopiec, całkowicie srebrny, całkowicie wypełniony, czyli właściwie nie widzimy żadnych łodyg i ona, to jest właśnie mówię, to jest sadzonka, którą w tamtym tygodniu tutaj nam dostarczono. Natomiast jak ona rośnie na pełnym słońcu, bo jeszcze tu muszę powiedzieć, że bylice w ogóle kochają podłoża kamieniste, przepuszczalne, piaszczyste, mocno wygrzane, z małą ilością nawet bym powiedziała wody, więc dla tych wszystkich, którzy gdzieś tam będą budować rabaty, to już tutaj jest sygnał i rozchodniki mogą być obok, ja zaraz zresztą pokażę. Rozchodniki i macierzanki jakieś, i rojniki, te wszystkie, i floksy jakieś tam szydlaste, goździki takie te niskie, skalniakowe. To jest w ogóle tego typu siedlisko dla roślin ogrodowych. Ale żeby nie odbiegać dalej od tej bylicy, to właśnie tu u niej jest cudowne właśnie to, że ona tak formuje swoje kształty, że ona jest bardzo wyrównana. Jedna z koleżanek zapytała mnie, czy je się przycina. No i się nie przycina, przycina się oczywiście na wiosnę, bo ona od góry zamiera, ale ona tak właśnie formuje swój wygląd, że ona jest właśnie równiusieńka. Jest takim przyklejonym do ziemi srebrną, właściwie przyklejoną do ziemi srebrną półkulą. Ona kwitnie, bo generalnie jest tak, że bylice, zwłaszcza ta i ta obok, o której zaraz będę mówiła, podobnie zresztą jak i piołun, one wszystkie kwitną kwiatami bardzo niepozornymi, zebranymi właściwie, zebranymi w takie drobne jakby pęczki, bardzo dużej ilości kwiatów rurkowych i to one są właśnie zapylone częściowo przez owady, częściowo nawet przez wiatr, jak gdzieś tam czytałam. Ale w tym przypadku nie są istotne kwiaty i bym powiedziała, że nawet kwiaty szkodzą jej urodzie, więc jeżeli zaczną wypuszczać te kwiaty, bo nie są na tyle ozdobne, To kwiaty nawet lepiej czasami wyciąć, żeby właśnie zachować równość tego srebrnego, cudownego kopca. I podobnie jest u tej drugiej bylicy, ale jak ja już tutaj o tym mówię, to muszę pokazać, bo ja tak lubię od razu mówić Państwu, co my mamy na tej rabacie zrobić. I proszę Państwa, jakbyśmy na przykład, jakie efekty możemy uzyskać? Mamy taką bylicę, gdzieś obok możemy dać tego tu rozchodnika. Patrzcie Państwo, taki piękny, właściwie różowo-łososiowy, a gdzieś w tle możemy połączyć tego typu jeżówkę w takiej odmianie. Ja zaraz sobie spojrzę, bo nie pamiętam jej odmiany, ale właśnie mówię o uzyskiwaniu efektów kolorystycznych, że mamy takie rośliny i znowu te rośliny pokazują nam piękne kwiaty, a tutaj mamy liście po prostu. Natomiast zobaczcie Państwo tutaj, ta jeżówka, tutaj mam odmianę Supreme Cantaloupe. Supreme Cantaloupe, czyli taka między bladym oranżem a łososiem, a zobaczcie, jakie są efekty. I podobnie z tą drugą bylicą można by dokładnie zrobić to samo. Więc tu chcę Państwu właśnie powiedzieć, że budowanie właśnie tego typu układów kolorystycznych to właściwie prawie że kwiatów nie potrzeba, albo na przykład tutaj mam na przykład tę bylicę i chcę ją podkolorować i popatrzcie Państwo, i znowu to samo siedlisko, tak? To samo siedlisko, bo i przepuszczalnie, i słonecznie, i wcale nie za dużo wody i możemy gdzieś tam podkreślać. Popatrzcie Państwo, za chwilę to jest rozchodnik Sun Sparkler Cherry Tart. On za chwileczkę rozkwitnie takimi fioletowo-malinowymi kwiatami, ale zobaczcie Państwo, to jest właśnie, jakby powiedziała, malowanie kolorami. Dlatego tak lubię właśnie tak wyrwać pewne rzeczy i pokazać Państwu, jak można się fajnie gdzieś tam w tym ogrodzie wyżywać, malując właśnie, stosując takie farby, takie właśnie farby, bo tylko tu musimy wiedzieć zawsze, co z czym połączyć, tak? Czyli ja tu zawsze podkreślam, że to jest właśnie to słoneczne stanowisko suche, gleba przepuszczalna, nawet w niektórych przypadkach może być leciutko tam jakaś kamienista, żeby nie była ciężka, gliniasta i mokra, bo te rośliny wtedy wypadają. Natomiast to jest na tego typu glebę. I jeszcze jedną roślinę, którą chcę Państwu teraz pokazać tutaj, to właśnie jest, to mamy bylica Stellera, Silver Brocade.
Ona rzeczywiście jest taka, ona jak tak się na nią patrzy, to ona ma przepiękny kształt liści i przepięknie się wybarwia na szaro. To jest sadzonka i podejrzewam, że ona nie rosła gdzieś na pełnym słońcu, bo jest troszeczkę wyciągnięta. Podejrzewam, że gdzieś była pod drzewami i mało wybarwiona. Natomiast tu mam jedną jedyną z tamtego roku, tę samą bylicę i ona jest już śnieżno-biała. Wykazuje się tym, że jest głodna, bo tak jak mówię, z tamtego roku nie była nawożona. Wykazuje się tym, że jest głodna, ale ma bardzo mocno wybarwione liście. I jeszcze tak jak tu patrzę na tą bylicę, bo to wszystko jest ta sama, te bylice, te same warunki do wykorzystywania w terenie właśnie takim suchym, przepuszczalnym. Ale powiem Państwu, że jak tak na nie patrzę, to pomyślcie sobie Państwo, że <clears throat> liście bylicy czy liście piołunu, zawsze się mówi o tym, że w zdobnictwie były wykorzystywane różne elementy roślinne i wszyscy zawsze się zachwycają właśnie w tych takich historycznych analizach różnych rzeźb, opraw, ram obrazowych, że tam się pojawiają akanty. A popatrzcie Państwo, liście akantów. A popatrzcie Państwo, czy przypadkiem gdzieś w takim właśnie zdobnictwie, w tych złoconych ramach nie ma gdzieś ukrytych właśnie kształtów tej sobie zwykłej bylicy, tak? Tej sobie zwykłej bylicy. Dzień dobry Pani. Z bylicy, bo sam kształt jest niezwykle zachwycający. I cóż mogę jeszcze powiedzieć o tej bylicy? Tu jest podobna sytuacja jak u poprzedniej, u tej Stellera, że też się pojawiają kolumny z kwiatostanami. I tutaj też te kwiatostany radziłabym wyciąć, bo one też nie są aż tak ozdobne, jak to, co ma się dziać po prostu na samej ziemi, czyli ścielące się tutaj te pędy przykrywające i dające właśnie taki srebrny, cudowny, cudowną biel taką, tak? No chociaż tutaj ona się może być raz bardziej biała, raz mniej, ale wiem jedno, kutneru będzie więcej, jeżeli będzie na pełnym słońcu posadzona i będzie wygrzewana właśnie na takim stanowisku, o którym już wcześniej powiedziałam. Także kolejna propozycja łączeń kolorystycznych na takie właśnie suche, przepuszczalne, słoneczne miejsce. Ale jak już tu stanęłam, chociaż Ewelina najchętniej by zaprotestowała. Wiecie Państwo, że każdy z ogrodników ma swoje ukochane rośliny i wiecie Państwo na pewno, że i każdy z Państwa też, Że ma jakieś swoje takie ogrodnicze obsesje. No ja mam te swoje ogrodnicze obsesje bodziszkowe. No i tu muszę Państwu powiedzieć, że właśnie takiego nowego bodziszka razem właśnie z tą dostawą bylicy otrzymaliśmy. I ja znowu jestem nim zachwycona i znowu go oglądam i znowu go analizuję, bo co tu mamy? Cudowne niebieskości. Cudowne niebieskości, jak widać, bo to znowu powiem, on jest sadzonką, tak? On jest sadzonką, ale patrzcie Państwo, co za siła witalna, więc jestem już pewna, że ta sadzonka spokojnie obejmie te 60-80 centymetrów kwadratowych. To jest odmiana bodziszka Wallicha, Geranium wallichianum, Blooming Me Away. Tak się nazywa ta odmiana. I ja zawsze tak porównuję z najbardziej popularną Rozanną. Tu jest ta Rozanna, która jest tam jakąś tam krzyżówką, ja Wallicha z czymś tam, ale nie pamiętam teraz dokładnie. I patrzcie Państwo, to jest kwiatek Rozanny, a to jest kwiatek tego Blooming Me Away. Popatrzcie. I myślę jedną rzecz, że nawet Blooming Me Away będzie mocniej pokrywał powierzchnię niż Rozanna. Poobserwujemy sobie tutaj, bo tego Blooming Me Away nie miałam. I jestem nim, bym powiedziała, na dzień dzisiejszy oczarowana, chociaż one wszystkie mnie oczarowują i chodzę i zaglądam i je przycinam i obserwuję, bo tu jest, powracam jeszcze, to jest odmiana, która się nazywa Mary Ann. Mary Ann. Ona ma ciemne pręciki i jest ciemniejsza i ona na tle tych tutaj niebieskości właściwie sprawia wrażenie, że jest fioletowa. Kolejna cudowna propozycja, bodziszek Mary Ann. No i bodziszek, o którym już kiedyś mówiłam, to jest ten bodziszek Kelly Anne. I tu chcę pokazać to Państwu. Ja go tu przycięłam, bo on rósł w bardzo dużym zagęszczeniu, został przycięty. Zobaczcie, jak już się pięknie pozagęszczał. Tutaj kwiatki będą bardziej różowe, również duże, ale to jest ten przycięty, a to są te, specjalnie zostawiłam, żeby pokazać klientom, jaką one mają siłę rozrostu. I patrzcie Państwo, odmiana Kelly Anne. Tu mamy bardzo ładnie wykwitające, duże kwiatki na różowo. Kolejna też piękna odmiana, ja już kiedyś o niej mówiłam i też tak zachwycająca. Także proszę Państwa, z bodziszków możemy tworzyć cudowne powierzchnie pod krzewami, pod wyższymi bylinami, pod drzewami. One potrzebują słońca, ale zawsze tego słońca troszeczkę mogą otrzymać i pokażą Państwu, jak potrafią pięknie kolorować. Te odmiany, o których tutaj mówiłam, To one generalnie od czerwca prawie do września, niektóre do października nawet potrafią kwitnąć. Można je poprzycinać, tak jak pokazywałam, i te już przycięte zaczynają formować kwiaty. I myślę, że można by te bodziszki właśnie też tak prowadzić, że nawet jak gdzieś wyjdą za mocno, można je troszeczkę przyciąć, poobskubywać, żeby nie wiązały nasion, bo one też wiążą nasiona bardzo obficie, więc poobskubywać te nasiona i nawozić jeszcze do kwitnących i one nam znowu powtórzą. I będziemy mieć zamiast kory, zamiast gołej ziemi, zamiast jakiejś tam ściółki czy kamieni. O kamieniach właściwie nie powinnam mówić, bo ja je wykreślam ze swojego, jako ściółkę, tak? Wykreślam ze swojej wyobraźni. Natomiast patrzcie Państwo, jak można pięknie operować kolorami i przechodzić w tonacjach. Można zacząć na jasno-błękitno, przejść przez fiolet, przejść przez aż do samego różu, a jeszcze w tym wmontować na przykład te wszystkie cudowne szarości gdzieś, jakieś kępki, żeby się pojawiły. Proszę Państwa, malujmy, bo kredek, farbek żywych, roślinnych mamy miliony, tylko musimy wiedzieć, jak co zestawić, jak co posadzić, jak na co patrzeć, jak nawozić, jak podlewać. Dlatego oglądajcie nas, bo po to jesteśmy. Myśmy już dawno oszaleli na punkcie roślin i mam nadzieję, że Państwo też oszalejecie. Do przemyślenia to.